O korupcji mówimy w takiej sytuacji, kiedy jedna osoba próbuje poprzez wręczenie środków pieniężnych lub innymi metodami uzyskać pewną decyzję bądź korzystną dla siebie, no i jest to niezgodne z zasadami, niezgodne z prawem, niezgodne z procedurami, które obowiązują. Najbardziej kojarzy się taka przysłowiowa koperta, ale już od wielu lat łapówki mają bardzo szeroki zasięg i od takich na przykład sytuacji, kiedy zasponsorujemy komuś coś jak wycieczkę, wyjazd w ciepłe kraje, bądź na jakąś inną konferencję, damy komuś jakiś prezent, no ale czasami może już mieć takie formy zupełnie miękkie, czyli tak naprawdę pomoc na przykład zatrudnienie kogoś z członków rodziny, czy wykorzystanie firmy, która jest powiązana z tą osobą, której dajemy tą łapówkę. Także tych mechanizmów jest bardzo dużo i ich ilość ciągle rośnie. Z tegorocznych badań wychodzi, że percepcja tej korupcji maleje, to znaczy wydaje się, że w tym roku mniej przedsiębiorców niż historycznie uważa, że to jest rzeczywiście duży problem. 2 lata temu 20% osób, które badaliśmy, uważało, że jest to istotny problem w biznesie, w tym roku tylko 14%. Także wydaje się, że sytuacja, jeżeli chodzi o postrzeganie, jest coraz lepsza. Rzeczywiście mamy do czynienia z odpowiedzialnością karną, szczególnie jeżeli mówimy o te przestępstwa urzędnicze i można spędzić wiele lat w więzieniu. Rzeczywiście jest też tak, że Polska się odróżnia na tle innych krajów, zwłaszcza Europy Środkowo-Wschodniej, jeśli chodzi o ściganie korupcji, bo już blisko 10 lat mamy określoną służbę, jest Centralne Biuro Antykorupcyjne, które prowadzi działania. Oczywiście cały czas mamy do czynienia z tymi głośnymi aferami, one będą, ale tak naprawdę z drugiej strony jest pewna grupa osób, które bądź się będą bały podjąć takie działania, bądź tak naprawdę będą rzadziej podejmowały, no bo wiedzą, że mogą być złapane. W innych krajach, naszych sąsiadach, ten stopień walki z korupcją jest różny, bardzo często też zależy od sytuacji politycznej, co powoduje, że przedsiębiorcy uważają, że tamten poziom korupcji jest większy.
Wydaje się, że ten problem istnieje, aczkolwiek z badań wynika, i to jest na pewno pocieszające, że ten problem zaczyna w mniejszym stopniu dotyczyć naszej gospodarki, aniżeli na przykład 2 czy 3 lata temu. To jest wyraźny sygnał, który płynie z tych badań. Znamy w Europie przykłady krajów, w których ta problematyka jest rzeczywiście na zdecydowanie niższym poziomie niż w Polsce. To znaczy, przykład Bułgarii, prawda, chociażby pierwszy z brzegu. Bułgaria jest krajem, która zasadniczo obniżyła system podatkowy, to znaczy wszystkie podatki płacone w zależności od tego, z jakich źródeł płyną, zostały obniżone w Bułgarii dwu-, trzykrotnie. Dlaczego? Postanowiono w ten sposób stworzyć swoistą tarczę antykorupcyjną. Znaczy uznano, że jeżeli obywatel czy firma będzie płaciła 10% podatki, to nikomu nie będzie się opłacało wręczać łapówek. Ale sprawa moim zdaniem tkwi głębiej. To znaczy Pewnego przyzwolenie na pewnego rodzaju zachowania, prawda? Tak jak na przykład przyzwolenie na jazdę pod wpływem alkoholu jest silniej zakorzenione w społeczeństwie, aniżeli tarcza antykorupcyjna czy przepisy prawne. Więc to, co jest potrzebne, to jest potrzebny taki szeroki ruch na rzecz zmiany zachowań mentalnych ludzi. Wprowadzanie kultury compliance do organizacji, szeroka akcja edukacyjna, promocyjna, szkoleniowa, zmiany w przepisach prawnych, ochrona tak zwanych whistleblowerów, czyli tych, którzy sygnalizują zamiar czy też popełnione przestępstwo. Więc to są te działania, które po prostu trzeba prowadzić wielokierunkowo i w sposób konsekwentny. 70% PKB jest tworzone przez małe firmy. Pamiętajmy o tym, że w małych firmach funkcji compliance my nie wprowadzimy, bo tych firm po prostu na to nie stać. Ale możemy wprowadzić, czy te firmy same wprowadzają, bo przecież to nie będzie z zewnątrz, to są małe firmy prywatne, rodzinne często, po prostu dobre, dobre praktyki. Dobre praktyki są oparte o przyzwoitość ludzi, czyli społeczna odpowiedzialność biznesu, prowadzenie biznesu w sposób etyczny, w sposób przyzwoity, czyli to wszystko jest związane z ludźmi. Jeżeli ludzie mają w kanonie i w takim, powiedziałbym, kodzie przekazanym, że należy zachowywać się przyzwoicie i prowadzić biznes w sposób przyzwoity, to tak będzie.
Najgorsza sytuacja to jest pewna taka powszechna akceptowalność korupcji, czyli bo to powoduje, że no bardzo ciężko z tym walczyć, jeżeli nie mamy żadnego problemu z tym, żeby zapłacić łapówkę w takiej codziennej sytuacji. No i jeżeli te sytuacje są rzeczywiście ograniczane i jakby świadomość taka i wola płacenia łapówek jest mniejsza, no to wtedy jest łatwiej, ale to nie jest coś, co można z tym jakby szybko walczyć. Kiedyś na jednej z konferencji jeden z profesorów porównał właśnie sprawę tej korupcji, takiego compliance, czyli takiej świadomości do tych słynnych trawników angielskich, które w Anglii przez kilkaset lat podlewano i koszono, i podlewano, koszono i teraz można po nich spokojnie chodzić. No i trochę tak samo jest w Polsce i w innych krajach postkomunistycznych. Po 25 latach wolnej Polski trudno zakładać, że ten trawnik będzie taki, że będziemy po nim mogli biegać, no bo jeszcze tak naprawdę no, sporo lat musi upłynąć, jeśli pewnego rodzaju świadomość społeczna i pewnego sposób postępowania no, utrwali się i będzie powszechnie akceptowalny.